Cześć, witam was drodzy widzowie i serdecznie pozdrawiam oraz na wstępie zachęcam do wsparcia kanału w postaci subskrypcji, łapek w górę. Z pewnością przyczyni się to do rozwoju kanału. A także ostatnio już powiem wam, że zareagowaliście i daliście dużo subskrypcji jak na mój kanał.
Dobrze. Pora się trochę rozejrzeć.
Ale dobrze, dłużej nie przedłużając, dzisiaj wracamy do Horizona i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie eksplorować kolejne ruiny z reliktem. Hmm. Ten budynek wygląda, że tak. Kurde, woda. Dobra, lecimy. No czekajcie, przecież tu było coś do chwycenia się. Okej, tylko co to nam da? Niezbyt wiele nam chyba dało. A. Dobra, tam. Świetnie, Aloy. Dobra, mamy jakąś starożytną skrzynię. Zawsze uzupełnimy sobie tu materiały. Stara beczka. Kawałek grynszpanu. Starożytna skrzynia. Na razie szczerze nie łapię, jak byśmy tu mieli zeksplorować ten teren. Dobra, tam może niekoniecznie.
Jakiś przełącznik. Ciekawe, do czego służy.
To sprawdzimy, Aloy, no co za problem.
Hmm. Ten przełącznik steruje starymi światłami na szynach wyżej.
Miałem wrażenie przez moment, że tu coś widzieliśmy. Okej, tam mamy ścianę do wysadzenia, więc tam podejrzewam musimy się jakoś dostać.
Oh, czuję mróz w kościach.
Tu mróz? Hmm.
I gumija wody uzupełnione. Tam na górę nie bardzo. Tu już trochę lepiej. Ale czy tu coś jeszcze mamy do zebrania? Tu byśmy mogli zejść. Czy to jest dobry pomysł? Pierw na górę może udajmy się.
W wieży jest jakiś relikt. Tylko jak się tam dostać?
Hmm.
Dobrze. Dokąd teraz?
Terminal ładowania. Spoko. Już czaję. My musimy do tego terminala się udać. Tu mamy grynszpan. Przeżyjesz? Ta. Przecież mamy... Eee! Nie tak. Kurde, dobra, słuchajcie. Zdobywamy ten grynszpan. Jest to cenny materiał. Żebym nie spadł tym razem. Dobra, weźmiemy grynszpan. On jest też potrzebny do ulepszania zbroi.
Hmm, może przehandluję ten grynszpan.
Nie, nie będziemy handlować, Aloy. Tu. Dokładnie.
Ogniwo.
No nie, my z ogniwem nie możemy skakać. Aloy, coś się zaklinowała.
Bardzo szybko traci energię. Zrobione. Znów jest zasilanie.
Teraz to dźwignia? Dobrze kombinuję? Chyba tak wygląda. No nic innego tu ciekawego nie znaleźliśmy. To teraz gdzie ta dźwignia była? Cholera jasna. Tu? Dokładnie. I wygląda, że już skrzypi.
Tu jeszcze powinniśmy się... O cholera. Się coś ruszało. Co to było? Wy widzieliście, prawda? Niekoniecznie tu chciałem wchodzić. Bardziej się rozejrzeć tu. Czekajcie. Czy my możemy tamtym ruszyć jeszcze raz? Może to trzeba na czas jakoś? Mhm. Tu wejdziemy, ale co to nam da?
Hmm, te światełka na szynach szybko się ruszają.
No i elo, jakieś pomysły w związku z tym, że się szybko ruszają? Kurde, zaklinowaliśmy się, nie wierzę. No co, spadliśmy tu i co to by nam miało dać te... Czekajcie, a może to trzeba odblokować jakoś? Nie, no tu mogliśmy wejść. Tu mamy jeszcze uchwyt. Ale tu nie doskoczymy. Kurde. Ja nie wiem, czy to dobry wybór był. Hmm. Jestem w kropce. W wielkiej kropce. Zdecydowanie tam musimy się dostać. Ta dźwignia... Kurczę, chyba że to jest jakaś podpucha z tą dźwignią. Słuchajcie, tu była jeszcze takie przejście podziemne, które wyglądało, więc może cofnijmy się do niego.
Relikt z wieży powinien być wyżej. Muszę tylko jakoś tam wejść. A to działa.
Chyba podpucha!
Teraz tutaj. Dobra, tu mamy. Terminal ładowania. Czy tu mamy jakieś ogniwo dorwać? Chyba tak, słuchajcie. Na dół windę. Teraz gdzie my tą baterię zostawiliśmy? Serio, kurczę. Gubię się tutaj. Hmm. Terminal zasilania. Czy to wydaje się, że musimy znaleźć kolejną drabinę? Tam ognisko nam w oddali.
Ze szczytu wieży powinien być dobry widok na całą ruinę.
Spoko, ale co to nam da, Aloy? Dobra, my możemy iść tam jeszcze raz. Terminal do ładowania. A, użyj windy. Nie wiem, po co ten dach otwieraliśmy. Szczerze. Tu byliśmy zdecydowanie. Ale Aloy twierdzi... No właśnie tam na górę. Mhm. Starożytny sejf, spoko. A jakbyśmy się tam dostali, to tu zeskoczymy ewidentnie. A tam mamy jakąś półeczkę.
Być może dam radę dotrzeć do balkonu ze szczytu wieży. Skrzynia może się przydać.
Nie wiem jeszcze po co, Aloy. I o który balkon tobie kościół chodziło, fu.
Muszę pozbyć się tej ogniwki.
Dobra, my sobie tą skrzynię tu przetargamy, ale czy to ona jest nam tu potrzebna? Nie wiem, czy dobrze w tym momencie zrobiłem. Też ciemno się robi tutaj. Tu nic sobie nie weźmiemy. Tracę teraz nadzieję, że my z tą skrzynią dobrze zrobili.
Zimne powietrze kłuje w płucach.
No tu niepotrzebna ona jest zdecydowanie. Sobie wejdziemy nawet po schodach. Tu też. Aloy, podpowiedz coś, no cholera, tak długo nigdy nie byliśmy w ruinach. Który balkon, Aloy, teraz powiedz, o który balkon tobie chodziło? Z pewnością się znajdą osoby, które są sprytniejsze. Dotrą tu szybciej. To pytanie, dobra, tam nie. Tam jest sens. Lecieć? No może, to ciężko stwierdzić. Aha, tam. Tu.
Świetnie. Świetnie, Aloy. Nigdy nie zawodzisz.
Muszę to rozchodzić.
No zdecydowanie teraz musimy to rozchodzić, ale ten odcinek jest parodią, drodzy widzowie. A, dobra, już wiemy wszystko. Aha.
To może pomóc.
Jedź na górę. Nie, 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 jedź. Dokładnie. Czyli chyba dobrze zrobiliśmy z tą skrzynią. Bo zawsze jak zwykle stąd ciężko gdzie... Co to nam dało?
Tam są półki, ale stąd ich raczej nie dosięgnę.
Mhm. A stąd jak się dostać? To jest ewidentnie wyjście. A machina co to zębatki? No nie, które półki? Aloy, zawsze mówisz tak zagadkami. Skrzynia się tu rusza samoczynnie? No nie ma szans. Przecież to było po coś nam. Przecież nie robilibyśmy tego bez powodu, a to było jedyny sposób, żeby się dostać. Ozdoba. No spoko, spoko. Tylko że to był jedyny sposób, żeby się dostać tutaj do szybu windy. A chcę na te półki pewnie. Ale co to by miało nam dać? Tam doskoczymy z zewnątrz. Więc odpuścimy sobie ten środeczek. Może to było do jakiejś znajdźki, trudno, jakiej nie zbierzemy.
Ty, no chciałem się puścić z tego. Jeszcze ta noc zapadła, ona też nie ułatwia. Wiem, że pewnie większość z was już <laughs> śmiechy chichy ma pod nosem. Bo kurczę, nie wiemy jak odnaleźć te relikty.
Spadam powoli.
Rozchodzisz, jak to mówisz. Nie, no zdecydowanie stąd. Ja nie widzę jeszcze celu tych kółek, co one nam dadzą. Dajcie może, drodzy widzowie, znać w komentarzach, co sądzicie o tej eksploracji, czy wam się udało to jakoś szybciej ogarnąć. Nie spadnij tylko, Aloy. Ale tam przecież byśmy doszli. Chyba że tu. Tam jakoś. Brzmiało jak dobry plan, okej. Prawie. No i teraz nie wylezie stąd. Bo po co?
Było dalej niż myślałam. A
Plan jest dobry, słuchajcie. I wygląda na powodzenie. To co ja tam znajdę? Chyba najtrudniejsze ruiny. Jak do tej pory. Co prawda ile mieliśmy? Dwa razy ruiny? Trzy? Chyba tak, nie więcej, nie? Miałem przez chwilę wrażenie, że tam coś jest. Kurde, ale to musimy aż tak daleko. No cholipa! Nie wierzę!
Nie wierzę, że tu spadliśmy i skąd ten dźwięk jeszcze się wydobywa. No nie wierzę. Stara beczka, tu jest terminal zasilania. Ognisko, okej. Terminal ładowania. Ale to byśmy musieli mieć baterię pierw. Jezu, zaraz się poddam. Naprawdę. I witam was, drodzy widzowie. Słuchajcie, znalazłem tu, nie wiem jak mi mogło to umknąć. Też jest tu skrzynia, nie? W zasadzie fokusem mogłem ją wykryć. No, skacz. Jeszcze. Jeszcze. I teraz zejdziemy. Eksploduje to nam. Dokładnie. Kurde, ale jak mi to mogło umknąć w poprzednim, to nie wiem, drodzy widzowie. Okej, Aloy coś wspominała, że można to na odległość. Chyba. Mhm, za wolny jestem.
Aha, na górze jest skrzynia.
Coś jeszcze? Tam skarb. No nie omijamy skarbów, jak już je widzimy. Dobra. Ale teraz zaskoczę was. Wpadłem na genialny plan. Dajmy tą skrzynię do windy.
Lepiej się trochę cofnę.
No to może być to. Tędy przejdziemy? Chyba tak. Winda jest tam na...
No to jazda.
Na wprost. Chyba my... Znowu, Aloy, pływasz po piasku. Okej.
Czekajcie, bo teraz nie wiem, co zrobiłem z tą jedną skrzynią. Czy ja ją zostawiłem w środku? Pamiętacie, ja z dachu nie mogłem doskoczyć. Tylko jak będę wrzucał tą skrzynię na dach, to żeby ona nie spadła. Nie, no dobra, jest skrzynia, spoko. Przejedziemy się z dwoma, mam nadzieję, że winda to udźwignie, nie? Musi być też ta animacja przy włączaniu tej windy. Dobra, jak ona podjedzie do góry, to jedną muszę wyciągnąć. Spuścić windę na dół, zrzucić jej na dach, wjechać na górę. Aloy, nie strasz, że stracisz energię tutaj życiową. Kurde, nie, no dajcie zdecydowanie znać w komentarzach, co sądzicie o tym odcinku, bo trochę się zakręciłem tutaj. A nie, dobra, my ją mieliśmy tylko przywołać na dół. Teraz gdzie te cholerne schody? Ech. Bo chyba źle zrobiłem, że ten otwór sobie po windzie odblokowałem. Zobaczymy sobie, spróbujemy spojrzeć, jak to wygląda. Nie, no chyba elegancko będzie. Ale nie, to fajna zagadeczka. Trzeba przyznać, tu się twórcy postarali.
No i leci. Dobrze. Chyba dam radę.
Teraz do windy. A, ta animacja, ona mnie myli trochę tu. No i co, teraz tam nie doskoczę? No jak? Chodź, Aloy. Dobra, teraz z której strony jest tamto? Żebym ja jej nie... Mm. Też ją tak sobie postawiłem. Lepiej z tej. Słuchajcie, trzeba dobrze wycelować. O! Elegancko.
Udało się.
Dobrze, mam relikt. Tu są jakieś dane. Mogą pochodzić z Las Vegas. Może uda mi się to ustalić, jeśli tam dotrę.
Dobra, jeszcze zburzymy tą ścianę na sam koniec. O, tu zdecydowanie jest wyżej, wyżej. Czy tak wyżej? Nie wiem. Dobra, ale w tym miejscu sobie zakończymy naszą eksplorację. Dawajcie znać w komentarzach, jak wam się odcinek podobał. Co byśmy mogli zmienić w tej serii jeszcze na sam koniec. Cześć, do usłyszenia.